Prezentowany materiał to film krótkometrażowy z serii Spotkania nad Popradem, cyklu ukazującego kulturowy, przyrodniczy i turystyczny wymiar rzeki Poprad. Jest to drugi odcinek z Dorotą i Grzegorzem Śmigowskimi. Film ukazuje turystyczne i krajoznawcze walory okolic Piwnicznej Zdroju, która leży w Dolinie Popradu. Bohaterem filmu jest para podróżników, miłośników gór i lokalnych działaczy. Dorota i Grzesiek Śmigowscy opowiadają o krajoznawczym bogactwie beskidzkich szlaków w regionie i atrakcjach dla aktywnych. Ich opowieść opatrzona jest serią nagrań z górskich tras oraz ujęciami z drona, które pokazują przyrodnicze piękno Beskidów. W filmie Poprad i okalające go góry zostały ukazane w pełni lata, choć kilka zdjęć przedstawia region w jesiennej szacie. W większości ujęć przyroda tętni życiem, szlaki toną w zieleni łąk i drzew, a niebo jest bezchmurne. Bohaterowie to młodzi, wysportowani ludzie. Występują w filmie ubrani na sportowo, w koszulki z krótkim rękawem i szorty. Dorota to szczupła, drobna brunetka, jej mąż Grzesiek jest nieco wyższy. Ma krótkie, ciemne włosy i delikatny zarost. W niektórych ujęciach Dorota nosi ciepłą, czerwoną bluzę, a Grzesiek duży plecak i czapkę z daszkiem. Montaż dokumentu jest dynamiczny. Nagrania ze szlaku ukazujące górskie drogi na szczyty, które wykorzystano w filmie, wyświetlane są w przyspieszonym tempie. Podobny zabieg zastosowano przy nagraniu chmur sunących po niebie. Film kończą plansze informacyjne oraz logotypy Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Narodowe Centrum Kultury z dopiskiem dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Logotyp Leśny Kompleks Promocyjny Lasy Beskidu Sądeckiego, herb Piwnicznej Zdroju, logotyp Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury Piwniczna Zdrój, logotyp Radio Małopolska Nowy Sącz, logotyp Nadleśnictwo Piwniczna. Na czarnym tle biały napis Spotkania nad Popradem. Panorama Popradu z lotu ptaka. Rzeka wije się między soczyście zielonymi łąkami. Jej brzegi porastają bujne drzewa. Letnie słońce iskrzy się w szarej tafli wody. Poprad jesienią. Krajobraz mieni się odcieniami kolorowych liści. Rzeka płynie spokojnym nurtem. Wokół pagórki w jesiennej szacie. Wiosenna panorama Popradu z lotu ptaka. Wzdłuż rzeki biegnie nitka asfaltowej drogi. Beskidzkie szczyty porastają gęste lasy iglaste, poprzecinane soczysto zielonymi łąkami. Wiosna. Nad stokiem górskim w przyspieszonym tempie suną puszyste chmury. Raz po raz przebija się przez nie słońce. Widok z lotu ptaka. Na górskiej hali pasą się owce. Dwoje turystów wspina się po stoku.
Szeroka panorama Beskidów w bezchmurny letni dzień. Młoda kobieta w czerwonej bluzie stoi na szczycie wieży widokowej. Robi smartfonem zdjęcie majestatycznego szczytu tonącego w chmurach. Ta sama kobieta na innym tarasie, z nią trzydziestolatek, to Grzesiek i Dorota Śmigowscy.
Będąc w Piwnicznej, punktem obowiązkowym jest zdobycie najwyższego szczytu Beskidu Sądeckiego, czyli Radziejowej. Na jej szczycie znajdziecie wieżę widokową, z której rozpościera się piękny widok na Beskid Sądecki, Słowację, Pieniny i oczywiście Tatry.
Zachód słońca na wieży widokowej. Dorota opiera się o drewnianą barierkę. Wbija wzrok w majestatyczne szczyty gór. Wierzchołki Beskidów rozciągają się leniwie na horyzoncie. Różne ujęcia Beskidów wykonane z drona w słoneczny letni dzień. Beskidzkie soczysto-zielone hale, stoki porośnięte gęstym lasem iglastym, malownicze doliny skąpane w słońcu.
W sezonie letnim najpopularniejszymi formami aktywności jest turystyka piesza i rowerowa. Dolina Popradu dzieli nasze góry na dwa główne pasma, na pasmo Radziejowej i na pasmo Jaworzyny. Jest tam multum szlaków turystycznych, szlaków pieszych. Tak naprawdę to można przechodzić nawet z jednej miejscowości czy z jednej doliny do drugiej lub zataczać pętle. Znajdują się tu szlaki zarówno kilkugodzinne, a dzięki schroniskom i bacówkom nawet kilkudniowe. Schroniska są bardzo fajne, są klimatyczne, a co najważniejsze, można w nich dobrze zjeść. Oczywiście polecamy regionalne pierogi i bigos.
Górski szlak w lesie. Kamera w przyspieszonym tempie podąża wydeptaną ścieżką. Promienie zachodzącego nad górami słońca odbijają się w obiektywie. Puszyste chmury przemykają w zawrotnym tempie po błękitnym niebie. Wieczorne słońce niknie za zaokrąglonym pagórem. Niebo zmienia barwę z błękitu na głęboki granat. Letni dzień. Dorota siedzi na łące na stoku, wstaje, zakłada plecak, rusza w górę łagodnego zbocza. Zdjęcie z lotu ptaka na górskie hale i spokojny nurt Popradu. Kamera w przyspieszonym tempie podąża szlakiem przez halę. Soczysta zieleń trawy kontrastuje z malachitowymi świerkami. Starszy turysta wspina się kamienistym szlakiem. Widok na kopulaste szczyty gęsto porośnięte drzewami.
Na terenie Beskidu Sądeckiego jest bardzo dużo szlaków turystycznych, jest ich ponad dwieście osiemdziesiąt kilometrów.
Najważniejszym szlakiem turystycznym w naszym piwniczańskim rejonie jest główny szlak beskidzki. Biegnie on głównymi grzbietami pasm Radziejowej i Jaworzyny. Jest on przede wszystkim przeznaczony dla turystów pieszych, jednak znajduje się tam wiele tras rowerowych, a dla miłośników jazdy konnej biegnie tamtędy transbeskidzki szlak konny.
Sekwencja ujęć z nad Doliny Popradu. Koń obwąchuje kamerę, turysta spaceruje przez las, słońce iskrzy się w tafli rzeki. Dorota i Grzesiek podziwiają Beskidy z tarasu widokowego. Rwący strumień płynie pośród drzew i gęstych zarośli.
Pasmo Jaworzyny ciągnie się od Barcic po Tylicz i z każdej strony jest wyraźnie oddzielone dolinami rzek. W tym paśmie najpopularniejszymi punktami jest między innymi Jaworzyna Krynicka, która jest najwyższym szczytem, Jaworzyna Kukuszczańska, Pisana i Łabowska Hala, na której znajduje się schronisko.
Mniej popularne trasy, ale również atrakcyjne widokowo, biegną między innymi z Piwnicznej do sąsiedniej miejscowości Rytro. Można tam dojść zarówno pasmem Jaworzyny, jak i Radziejowej. Po drodze są przepiękne widoki na Dolinę Popradu oraz samą Piwniczną, a także na ruiny zamku ryterskiego z czternastego wieku. Jak każdy zapewne z Was wie, jest wiele kolorów szlaków. Bardzo ciekawą i ważną informacją jest to, że kolor oznaczenia szlaków nie ma nic wspólnego z ich stopniem trudności. Kolorem czerwonym jest zawsze oznakowany szlak główny. Prowadzi on zazwyczaj przez najbardziej malownicze i ciekawe miejsca. W górach przez najwyższe wierzchołki danego pasma. Kolor niebieski wyznacza szlak główny dalekobieżny. W Beskidach są to zwykle szlaki poprowadzone wzdłuż granicy państwa. Zielony i żółty wyznaczają krótkie szlaki łączące i doprowadzające do charakterystycznych miejsc. A czarnym oznaczone są krótkie odcinki szlaku przeznaczone dla tras dojściowych.
Zdjęcia z drona na Dolinę Popradu ukazywane są naprzemiennie z nagraniami ze szlaku. Kamera w przyspieszonym tempie śledzi bieg górskiej drogi. Wydeptana ścieżyna prowadzi przez soczysto-zieloną łąkę wzdłuż ściany lasu. Pojawia się logo Fly Cloud Media Production oraz logo Kozice Piwniczańskie. Audiodeskrypcja Alicja Maciejewska, Fundacja Siódmy Zmysł. Realizacja Studio Głos Lektora, czytał Hubert Chłopicki.